Ludziom się wydaje, że dlatego, że się urodzili w Polsce i rodzice ich ochrzcili, jak byli małymi dziećmi, to coś znaczy, że to przez Bo- przed Bogiem coś znaczy. Ale Bóg ludziom powiedział, że ludzie, wasze uczynki nie mają znaczenia, a wasza ludzka sprawiedliwość jest porównana do splugawionej szmaty. Że za swoje uczynki jeszcze nikt do nieba nie poszedł, że za bycie dobrym nikt do nieba jeszcze nie poszedł. Nie to otwiera drzwi. Do nieba ludzie idą dlatego, że uwierzyli w Jezusa. Nie dlatego, że zasłużyli na to, żeby On na nich łaskawie spojrzał, bo człowiek nie jest w stanie na to zasłużyć. Ale idzie dlatego, że uwierzył w to, że przyszedł na ziemię Jezus, że umarł za ciebie i że wstał z martwych. I wtedy człowiek staje się, tak jak mówi Biblia, dzieckiem Bożym i przestaje chodzić z diabłem za rękę.